Witam serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Siła Twojej historii. Dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać o energii, o zasobach naszej energii i o tym, co tą energię drenuje. Jest to o tyle istotny temat, iż w drodze pracy nad sobą, zmiany, my musimy mieć ten zasób energii, żeby cokolwiek robić. I tak jak mówiłam w ostatnim odcinku o tym, że wracamy do domu, dzieje się życie, to też my musimy mieć siłę na to, żeby utrzymać tą naszą zmianę, transformację, to, z czym chcemy pracować, żeby dążyć do tego, czego pragniemy i żeby się nie poddać, a do tego właśnie jest potrzebna nam energia. Jest to temat dla mnie ważny, ponieważ ja tak naprawdę cały czas pracuję z tą energią i cały czas widzę jakieś takie e, wycieki, powiedzmy, nazwijmy to energetyczne, że coś zabiera moją energię i siłę. Zaraz powiem dokładnie też, co mam na myśli, jeżeli chodzi o energię. Więc jakby cały czas widzę jakieś rzeczy do poprawy w tym obszarze. Czym dla mnie jest ta energia? Ta energia jest taką siłą życiową, chęcią do działania, czymś, co nas napędza do życia, do transformacji, do, nie wiem, do wyjścia na zewnątrz, do spotkania się ze znajomymi. Po prostu coś, co jest takim naszym, o, taką bateryjką po prostu, która jest w nas i z której ta energia, powiedzmy na przykład w ciągu dnia, mm, zużywamy tą energię, tak? Budzimy się rano z pewnym zasobem i później do końca dnia e, zużywamy. Nawet na zegarku jest taka informacja, e, takie, e, już nie pamiętam dokładnie, jak to się nazywa, ale też taka bateria życiowa. Więc ja bym to porównała do, do czegoś takiego. Już nie mówię tutaj jakby o samych wibracjach, natomiast czysto po prostu o zachowaniu swojej energii. Więc jakie mamy zasoby energetyczne? Zacznijmy od tego, że my możemy zaczynać i startować z różnymi zasobami energetycznymi, bo już coś może się dziać takiego, co tą energię nam drenuje już jakby poza, mm, poza taką codziennością. Czyli załóżmy, mamy coś nieprzepracowanego i cały czas w jakiś sposób podświadomie, nasza podświadomość drenuje tą energię i zużywa na, na, że tak powiem, na przeżycie, na utrzymanie nas, na, na utrzymanie tego, tego wydarzenia, tej traumy, tego ciężkiego wydarzenia, tak żeby ono właśnie nie pojawiło się w naszym życiu. Więc tutaj bywa różnie. Nie zawsze jest tak, że my rano wstajemy pełni energii, tak? Tutaj tu są przeróżne, przeróżne czynniki tak naprawdę, jeżeli chodzi o nasze życie. Więc ten zasób energii każdego człowieka na pewno jest inny. Musimy też spojrzeć typowo też biologicznie, czy wszystko oczywiście jest z nami ok, czy ten zasób energii rano jest, jest ok, jeżeli chodzi o nasze zdrowie. Później spojrzeć na to, na przykład, nie wiem, jakie pokarmy spożywamy, czy ruszamy się i tak dalej, bo im mniej my też e, Nie wiem, czy pracujemy fizycznie, czy, czy w ogóle się poruszamy, mamy jakąkolwiek aktywność fizyczną, im mniej, tym mniej też mamy siły. To taki troszkę paradoks, ale ja też zauważyłam w wielu sytuacjach w moim życiu, że jeżeli ja na przykład nie ruszę tej energii, nie wstanę i czegoś nie zrobię, no to już nie wiem, do końca dnia tak naprawdę nie mam tej siły. Natomiast jeżeli ruszę, poruszę tą energię fizycznie, zaczynam działać, nie wiem, czy to jakieś ćwiczenia fizyczne, taniec i tak dalej, to ta energia zaczyna się wytwarzać i kumulować. Więc to jest też taki aspekt, powiedzmy, typowo biologiczny. Jest też aspekt typowo pochodzący z naszego układu nerwowego, czyli jeżeli my często na przykład w dzieciństwie byliśmy w stanie zamrożenia, czyli w jakiejś trudnej sytuacji na przykład blokowaliśmy się i zamrażaliśmy nasze ciało, to też teraz często różne sytuacje stresowe będziemy właśnie odbierać w ten sposób, że nasze ciało będzie się zamrażać, tak? Um, bo jeżeli chodzi o układ nerwowy, no to mamy trzy opcje. Walcz, uciekaj albo właśnie takie zatrzymanie w ciele, zamrożenie, nie? Więc jeżeli mamy takie, taką tendencję do zamrażania, gdzie ja osobiście oczywiście mam taką tendencję, to trudno potem mi z tego zamrożenia wyjść i też to odbieram jako brak energii do życia. Więc tutaj są te aspekty takie typowo fizjologiczne, biologiczne też, po pierwsze do przyjrzenia się, bo to też jest ważne. Następnymi takimi aspektami jest to właśnie, jak my tą energię zużywamy w ciągu dnia i jak dbasz o tą swoją energię. Takimi e, rzeczami, które często drenują naszą energię, e, które powodują wyciek taki energetyczny, są przede wszystkim nasze myśli. Nie tylko nasza podświadomość, ale też nasza świadomość. Myśli to, co wydarza się w ciągu dnia, to w jaki sposób to analizujemy, ile czasu na to poświęcamy, czy się zamartwiamy, w jaki sposób radzimy sobie na przykład w trudnych, stresujących sytuacjach, czy nakręcamy się w jakichś sytuacjach, czy, czy dużo analizujemy, czy dużo się martwimy. I to też wpływa na to, ile tej energii zużywamy, jeżeli chodzi o naszą świadomość i podświadomość w ciągu dnia. To oczywiście zależy od tego, no nie wiem, jakimi osobami jesteśmy, tak? W jaki sposób przeżywamy pewne rzeczy, ale to jak najbardziej też można wypracować. To nie jest tak, że o, jestem taka, bo wszystko przeżywam i, i tak już będzie. No nie. To są takie sytuacje, do których ja też często wracam, bo jestem osobą e, bardzo wrażliwą i też często łapię się na tym, że pewne rzeczy bardziej przeżywam. E, natomiast e, jak pracujemy nad sobą stale, <laughs> bo nie mówię o tym, że raz coś wypracujemy i to już się zmieni, to rzeczywiście jest to, zmiana jest dużo bardziej widoczna, a przede wszystkim dla mnie takim kluczowym momentem było to, żeby po prostu obserwować swoje myśli, to co myślę i łapać się na tym, czy czasami nie, na przykład nie zamartwiam się daną rzeczą zbyt długo. Bo jeżeli mamy na coś wpływ, i możemy to zmienić, to zmieniamy. Jeżeli nie mamy coś wpływu, no to po prostu tutaj zaufanie do siebie, akceptacja, że coś jest poza naszą strefą wpływu i kontroli. Więc to na pewno. Następnym takim aspektem są konsumowane treści. To już pewno wiecie, natomiast warto spojrzeć i myślę, że taką fajną rzeczą, którą ja też dosyć często robię, czyszczenie swoich social media z treści, których nie chcemy oglądać i które właśnie drenują naszą energię. Zauważcie, jak dużo jest takich treści na social media, chociażby na Instagramie, które nie są pozytywne, które są smutne, które wprawiają nas właśnie w jakiś taki dołek. Więc ja osobiście omijam takie treści. Nie chcę powiedzieć, że jakby nie zajmuję się takimi rzeczami, że nie wiem, komuś nie pomogę w trudnej sytuacji, natomiast nie jest to jakby, nie zajmuje większości to moich y, y, takich obszarów zainteresowań, tak, jeżeli chodzi o takie treści, bo wiem po prostu, jak na, na mnie to wpływa, więc to też kwestia waszej obserwacji, jak to na was wpływa, więc warto coś takiego zrobić. Wiem, że to takie banalne, mówi się o tym dużo, ale tak, raz na jakiś czas warto coś takiego robić, co wy w ogóle konsumujecie. I tak samo jeżeli chodzi o treści, to co w ogóle słyszycie dookoła, nie wiem, czy oglądacie wiadomości, czyli wszystkie te media, które słyszycie, jak one na was wpływają, bo ja już od jakiegoś czasu wiadomości nie oglądam od dłuższego czasu, bo dla mnie to jest tylko i wyłącznie wzbudzanie lęku i strachu, więc widzę po prostu różnicę w tym, jak się czuję, kiedy oglądam, a kiedy nie oglądam wiadomości, kiedy się na nie nie nakręcam, więc tutaj też ta energia może być drenowana. Ym, tutaj też oczywiście ważny jest taki czynnik, z kim przebywamy, czyli na przykład jeżeli pracujemy, idziemy na przykład do biura czy, czy do swojej pracy i pracujemy z osobami, które drenują taką energię, no już nie mówię tu o typowo wampirach energetycznych, ale też tutaj mm, patrzenie na to właśnie, kto, kto tą energię nam zabiera albo komu my oddajemy naszą energię. I też oczywiście często łapię się na tym, że, że wracam do takiego schematu, że nakręcam się czymś, ktoś coś powie i, i ja już to biorę pod uwagę i zaczynam się nad tym zastanawiać, zamartwiać się, rozmawiać na ten temat, wałkować to w kółko, ale już jakby tak jak powiedziałam, z obserwacji swoich myśli wiem mniej więcej, kiedy to zastopować, kiedy to już mi nie służy, bo po takim dniu załóżmy, kiedy dam się e, złapać trochę w te sidła e, drenowania tej energii przez inne osoby, przez problemy innych osób, no to rzeczywiście jestem totalnie wykończona, więc to jak najbardziej się sprawdza. Czasem też robię sobie taką krótką wizualizację, że siadam sobie po prostu, wyobrażam sobie siebie w takiej kuli światła, w takiej, w takiej bańce i wyobrażam sobie, że ta energia innych osób po prostu do mnie się nie przebija, więc też, też robię sobie takie ćwiczenia wizualizacyjne, jeżeli widzę, że, że tu już naprawdę Coś bardzo mocno drenuje naszą energię, więc ważne jest to po prostu, kim się otaczamy. Jeżeli musimy się po prostu kimś otaczać, na przykład w pracy, no to rzeczywiście nie wchodzenie w jakieś tam dyskusje, plotki, tego typu rzeczy, które właśnie tą energię z nas drenują. Wiem, że to nie jest łatwe, ale z czasem oczywiście można się tego nauczyć. I też pytanie, w jaki sposób my chłoniemy te wszystkie informacje z zewnątrz, tak? Bo są też takie osoby, które są właśnie wysoko wrażliwe i bardzo chłoną takie informacje smutne, przykre, niepotrzebne w ogóle z zewnątrz i, i warto jest się temu przyjrzeć, czy to nam służy, czy nie. I też spojrzenie na to, w jaki sposób kończymy swój dzień, bo to będzie rzutowało na to, w jaki sposób śpimy. Więc czy kończymy swój dzień z taką intencją, że my oczyszczamy się z tych wszystkich energii, które są nam niepotrzebne i odbudowujemy swoją bańkę energetyczną, czy co robimy pod koniec dnia, co robimy przed zaśnięciem, czy my jeszcze myślimy o tym, że jutro trzeba ugotować obiad, czy nie wiem, wyprasować yy, pranie, czy, czy zrobić coś tam w biznesie, czy w pracy, czy odpuszczamy to totalnie i oczyszczamy swój umysł tak do zera, totalnie po prostu. Więc to też jest takie trochę B H P energetyczne, żeby w ten sposób tą energię zachować i, i jej nie drenować. Te zasoby energetyczne są w jakiś sposób e, ograniczone rzeczywiście i, i ważne jest to, żeby spojrzeć na to w ten sposób, żeby tą energię zachowywać, ale też obserwować bardzo mocno, co tą energię nam zabiera. E, jeżeli macie ochotę, to tutaj podlinkowany będzie pod, pod podcastem medytacja, którą stworzyłam na właśnie na to, żeby zachować swoją energię i zobaczyć, co drenuje twoją energię w formie medytacji Theta Healing plus krótki e-book z pytaniami. Będziecie mieć to podlinkowane, jeżeli macie ochotę, to zapraszam Was serdecznie i skorzystajcie z tego, żeby właśnie popracować ze swoją energią, bo to będzie jeden z czynników, który będzie Wam pomagał w tym, żeby, no, żeby mieć tą energię, żeby po prostu ze sobą pracować. Dla mnie był to dosyć ważny czynnik, bo pozwalał mi właśnie mieć więcej siły na to, na to, żeby się nie poddać w różnych <laughs> sytuacjach, które rzeczywiście były trudne, ale też obserwować to, co dzieje się dookoła, na co mam wpływ, kto ma na mnie wpływ i trochę uciąć pewne rzeczy, które rzeczywiście są mi już niepotrzebne i zrobić z tym porządek. Ja Was serdecznie zachęcam. Link do kupna medytacji będzie pod podcastem. I na dzisiaj dziękuję już bardzo Wam serdecznie. Do usłyszenia.